Jakie tętno jest odpowiednie? Fizjologiczne reakcje na wysiłek fizyczny obejmują między innymi uwolnienie zapasów łatwo dostępnej energii w organizmie, tu między innymi rozpad glikogenu z wątroby, przyspieszenie oddechu i przyspieszenie pracy serca. I tym ostatnim zagadnieniem dzisiaj się zajmiemy. Umiejętność pomiaru i interpretacji tętna jest bardzo przydatną umiejętnością, jeśli chodzi o określanie, jak ciężki jest dla nas trening. Warto tylko wspomnieć, że w oparciu o ilość uderzeń serca na minutę można określić intensywność wysiłku fizycznego. Jakie więc tętno jest optymalne? To zależy od tego, co chcemy osiągnąć. Aktywność aerobowa to aktywność, która jest zalecana w pierwszej kolejności i służy zachowaniu zdrowia. Jest to pewne uproszczenie, ale ogólnie oznacza to, że w naszej codziennej aktywności rekreacyjnej powinna dominować aktywność właśnie aerobowa. Tętno w trakcie wysiłku tlenowego wynosi pięćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent tętna maksymalnego. Uproszczony wzór na to, jak wyliczyć tętno maksymalne, znajduje się w rogu ekranu i mówiłem już o tym w innych odcinkach, więc zapraszam do ich obejrzenia. Dla przykładu u aktywnego dwudziestolatka będzie to między sto a sto pięćdziesiąt uderzeń na minutę, a u osoby pięćdziesięcioletniej dziewięćdziesiąt do stu trzydziestu uderzeń na minutę. Widzimy więc, że z wiekiem tętno maksymalne się zmniejsza, a co za tym idzie, zmniejszają się też progi innych aktywności fizycznych. By spalić więcej kalorii, trzeba zwiększyć intensywność treningu. I w pewnym momencie dochodzimy do etapu, gdzie nasz trening już jest aktywnością beztlenową. Tego typu aktywności bardziej angażują cały nasz organizm, ale pozwalają eksplorować nowe możliwości i w długim terminie czynić postępy w części dyscyplin. Tętno wynosi wówczas powyżej siedemdziesięciu pięciu procent maksymalnego tętna przewidywanego wiekiem. Warto zwrócić uwagę, że u osoby dwudziestoletniej tętno przy maksymalnym wysiłku wyniesie nawet powyżej stu osiemdziesięciu uderzeń na minutę i jest to normalną reakcją fizjologiczną. Podobnie sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu u pięćdziesięciolatka. Warto zauważyć, że podział na aktywność tlenową i beztlenową jest pewnym skrótem myślowym. Chodzi o to, że w treningu tlenowym dominują przemiany tlenowe na poziomie komórki i wraz ze wzrostem tętna czy wzrostem intensywności następuje zmiana odsetka na korzyść aktywności beztlenowej. Podsumowując, tętno jest więc przydatnym parametrem pozwalającym ocenić na bieżąco intensywność treningu. Warto jednak pamiętać, że ma swoje ograniczenia, gdyż należy je interpretować w kontekście wieku, ogólnego wytrenowania oraz stosowanego planu treningów.